Cześć, z tej strony Arkadikus. Jak się macie? Jeśli jesteście tak samo starzy jak ja, to pewnie pamiętacie, jakim w tamtych czasach hitem. Był pierwszy Max Payne, w którego w polskiej wersji wcielił się przypominam Radek Pazura. O jak mi ta gra robiła bullet time, innowacyjny, no jak na tamte czasy, aczkolwiek wcale nie był to pierwszy raz, jak został on wykorzystany w grach, ale na pewno najgłośniejszy i najpopularniejszy przypadek zastosowania tej technologii. Ten bullet time dla mnie był mega game changerem. Max Payne byłby bardzo dobrą grą bez bullet time'u, ale z Ballet Time'em był grą unikalną w tamtych czasach. A swoją drogą ciekawostka, moi drodzy, bo Ballet Time oficjalnie jest znakiem towarowym należącym do Warner Bros. Matrix, wiadomo. Ale Remedy, cwaniaki jedne, zauważyły, że Ballet Time widniejący jako znak towarowy Warner Bros. odnosi się tylko do branży filmowej i wykorzystali tę lukę zakładając znak towarowy Ballet Time'u na gry. Tak więc, jakby co, jakby ktoś się zastanawiał, Ballet Time to faktycznie znak towarowy i dla filmów należy on do Warner Brosów, a dla gier do Remedy. No ale wracając do samej gry, faktycznie Ballet Time, y, noirowa taka historia, mega grafika jak na tamte czasy, brud, smród, ciężki klimat oraz też ciężkie tematy, no bo śmierć żony i nowonarodzonego dziecka no nie było czymś, co wtedy było często w grach poruszane. Ach. Tak. Nawet grifterskie, parszywe serce czasami się rozmiękcza, wspominając stare, dobre, poczciwe gry. Stare dobre czasy, tak naprawdę moi drodzy, bo mam nawet wydania e, fizyczne, e, ale dosłownie wyrwane za parę funtów, bo wtedy w Anglii mieszkałem. Wydanie Maxa Payna 2 w takiej, no, niby e, wersji DVD, tak jak tam boksy były sprzedawane, jeżeli chodzi o filmy. No, to taki trochę gem w kolekcji, gem. E, świetnie to wygląda, zresztą sami zobaczcie sama okładka, taka, mówię, ala pudełko. Nie, grubo, grubo. W środku otwieramy to i mamy, pyk, zarypiaste takie kontrastowe grafiki. No i nawet książeczka jest, nawet nie pamiętam tej książeczki. Pewnie jakieś tam opisy, przejścia, tak, opcje. <grystanie> jakby ktoś chciał tripa do przeszłości. Proszę bardzo: Reklama <grystanie> Grand Theft Auto Vice City. A, dobre czasy, bo to jest 2001 i 2000. 2001 to jest pierwsza gra, a 2003 to jest druga gra, nie? Tak więc dawno temu. No ale dobra, wracamy. No dla mnie ważna gra i dlatego też mega ucieszyło mnie, jak pojawiły się takie pierwsze plotki i pogłoski o tworzeniu remake'ów dwóch pierwszych części. Spekulowano nawet o takim rozbudowaniu rozgrywki jak w przypadku Resident Evil 2. Jakieś nowe poziomy. Spekulowano o tym, jak miałby wyglądać nowy Ballad Time, biorąc pod uwagę doświadczenia studia przez lata. Ale to tak jak mówiłem, tylko spekulacje, takie pobożne życzenia graczy. No i teraz dosłownie dzisiaj, to jest 12 sierpnia, tak dobrze patrzę, dobrze patrzę, GameRand podał informację powołując się również właśnie na raport Remedy, który został dosłownie teraz opublikowany, że praca w rea, remake Maxa 1 i 2 są już na zaawansowanym stopniu. No i jeśli nie wiedzieliście, to też informuję Was o tym, że ja wspominam o Maxie 1 i 2, bo oba te tytuły zostaną zremake'owane i nie będziemy musieli czekać na nie osobno, ponieważ oba te tytuły zostaną połączone w jedną całość, w jedną historię i właśnie dlatego były te spekulacje odnośnie być może rozbudowania rozgrywki o coś jeszcze, dodania czegoś jeszcze. Remedy zaznaczyło, że projekt zbliża się do kolejnego kluczowego takiego etapu rozwoju, co może oznaczać, wiecie, przejście do pełnej produkcji intensywnych testów, finalizacji, kluczowych elementów gry i tak dalej. No i to brzmi właśnie jak taki bardzo poważny krok, no i kto wie, czy może niebawem faktycznie zobaczymy jakieś Pierwsze zajawki teasery, i nie mówię tutaj o wiecie, połączonych scenkach walania Walanie 2, po prostu mówię o tym, że być może w końcu doczekamy się osobnych materiałów odnośnie tych remaków. W każdym razie, no, Remedy podkreśla, że e, prace są już na zaawansowanym trybie. Raport podkreśla, że studio utrzymuje stabilne tempo pracy, szczególnie właśnie w drugim kwartale 2025 roku. Eee, podjęto współpracę z Rockstar Games, które odpowiada za wydanie remake'ów. No i eee, ta współpraca przebiega pomyślnie, co też no daje nadzieję na jakąś tam wysoką jakość finalnego produktu, bo warto pamiętać, że to robi Rockstar, a nie jakieś tam znowu Lewe studio, które wydawało remake GTA, co też jest trochę absurdem, prawda? No i to wszystko wskazuje jasno. Max Payne 1 i 2 w zremake'owanej wersji są coraz bliżej, ale niestety dokładny termin premiery no, nie został podany. Ja personalnie obstawiam tak bardzo zgadując, ale też przypominając sobie, ile powstają remake i biorąc pod uwagę obecny postęp, którym chwali się Remedy, że remake może trafić na rynek w ciągu. Powiedzmy najbliższych dwóch lat, no ale przypominam, że jest to czysta zgadu i zgadula. No i jak podaje Game Rant, fani mogą spodziewać się powrotu do mrocznego świata noir z charakterystycznym Ballet Time. Ą. no dziwne, żeby tego miało nie być, oraz z głęboką fabułą. Remedy podkreśla, że chce zachować ducha oryginałów, no co jest, przypuszczam, kluczowe dla miłośników serii, szczególnie jeżeli chodzi o remaiki. Przy okazji warto też wspomnieć o Control 2, które również pojawia się w tym wspomnianym raporcie i tutaj muszę przyznać, że Control wciąż na mnie czeka do ogrania i... No w sumie mam go bodaj za darmo na Epiku, bo tam było właśnie rozdawane za darmo, no i to byłby taki najwyższy czas, żeby w ogóle ten tytuł nadrobić. W każdym razie kontrol był przyjęty z tego, co pamiętam, całkiem cieplutko, ale strasznie topił pecety, no bo to był bardzo wymagający tytuł i tam chyba jeden też z pierwszych, który wykorzystywał wtedy Ray Tracing. W każdym razie w samym raporcie finansowym Remedy zapewniło, że projekt jest na dobrej drodze do osiągnięcia, kolejnego ważnego takiego etapu produkcyjnego. Obecnie zespół koncentruje się na dopracowywaniu rozgrywki, projektowaniu środowiska oraz tworzeniu misji, no co wskazuje na bardzo zaawansowany już jakby nie patrzeć etap. Produkcji. Tak więc, jeżeli ktoś się nie spodziewał, to tak. Haha. Control 2 jest w produkcji. Według informacji z GameRant rozwój gry przebiega stabilnie, ale uwagę poświęca się na właśnie ulepszanie tych kluczowych aspektów właśnie takich jak eksploracja czy mechanizm walki. I podaje również, że fani spekulują, że Control 2 może jeszcze bardziej zintegrować się z uniwersum z Alan Wake'iem. No i tam faktycznie, no, widziałem te teorie, że jest to połączone w jedno uniwersum. No i z tego co pamiętam, tam nawet chyba DLC był do kontrola, który tam jasno łączył te dwa uniwersa, w zasadzie w jeden wspólny i mają chyba nawet ten sam te timeline, ale tutaj wypowiadam się trochę z pozycji ignoranta, tak jak mówiłem w kontrolnie grałem. No i dobra, i skoro już jesteśmy też przy Remedy, no to w tym samym raporcie znów opowiedzieli o FBC Firebreak, I to jest taka no gierka, co to przeszła mocno, bez echa, e, dziejąca się w tym samym uniwersum, bliżej kontroli niż Alana Wake'a akurat. No i to była taka kooperacyjna klikanina. I tutaj samo Remedy przyznaje, że komercyjnie są bardzo niezadowoleni z wyników, i e, tak naprawdę dochód z gry w tej chwili to idzie głównie z subskrypcji na Game Passie i PlayStation Plus. E, I warto też zaznaczyć jednak, że w porównaniu do innych wydawców, wiecie, pewnie kogo mam na myśli, remedy potrafi zrobić rachunek sumienia, bo znajduje problemy, które faktycznie sprawiają, że gra nie osiągnęła zakładanego sukcesu. I tak wymieniają, że negatywne reakcje graczy na PC tach przede wszystkim wynika z problemów z początkowym wprowadzeniem do gry oraz słabo zaprojektowanych misji. No i właśnie to nazywają takim początkowym onboardingiem, czyli właśnie procesem zapoznawania nowych graczy z mechanikami. Został on uznany za niewystarczający, a misje, jeszcze raz powtarzam, za powtarzalne poza słabą konstrukcją, no i studio zapowiedziało dużą aktualizację we wrześniu tego roku, no, która może wprowadzić właśnie nowe misje albo lepszy tutorial, kto wie, tutaj i za takie podejście szacuneczek. Ale nie mniej, bo faktycznie odbiegam trochę od tego tematu um, tych gier, no to ja personalnie oczywiście czekam najbardziej na remake'i Maxa Payne'a, kontrola muszę w sumie nadrobić, i w sumie możecie też dać mi znać, czy polecacie kontrol, czy też jest to dla Was raczej gierka w stylu. No niech będzie. Ehm, a, fire break, no to wiadomo, hashtag tak nikogo. Ehm, na ten moment to wszystko. <grytanie> Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia. Następnym razem. Trzymajcie się cieplutko. Cześć.